Witajcie, stół warsztatowy jest już zrobiony. Niestety już znajduje się na nim pełno klamotów. Niestety nie miałem czasu, żeby go nagrać od razu po zrobieniu. Tak to wygląda. Tutaj mamy dodatkową półeczkę, o której mówiłem wcześniej. Tutaj czekają jeszcze piły, które miałem nagrać. Jak zwykle nie ma czasu, żeby to zrobić. Tutaj mamy piłę Evolutiona, którą, którą mi przysłała firma, żeby zrobić jakiś krótki test. Bardzo fajna piła. Można nią ciąć stal, jak i drewno, różne tworzywa sztuczne. Także bardzo fajna ukośnica. Zobaczymy, jak będzie troszeczkę czasu. Postaram się zrobić z tego jakiś test. Dodatkowo jeszcze jest taka mniejsza pilarka, ale nie, niestety nie ma na razie na to czasu, żeby, żeby to nagrać. Ale w najbliższym czasie postaram się znaleźć jakieś chwilę czasu, żeby, żeby zrobić jakiś krótki filmik i przetestować tą piłę. Z tego co słyszałem, wszyscy, wszyscy chwalą tą piłę. Bardzo fajna sprawa. Zaletą tej piły jest tarcza, która właśnie umożliwia ciąć, umożliwia cięcie stali nawet do pięciu czy też sześciu milimetrów, także jest, jest bardzo fajnie. No ale niestety musicie trochę poczekać na to, aż znajdę trochę czasu, żeby, żeby to nagrać. Stół miałem jeszcze polakierować i chyba tak zrobię. Muszę zrobić tu porządek i, i zrobić tak, jak się należy, bo takie surowe, surowe drewno to moment im będzie brudne i czy olej, czy coś, to wszystko będzie wpijało, a lakier zawsze jakąś przetrze się i, i, i będzie jakoś troszeczkę łatwiej to w utrzymaniu. Wiadomo, wszystko po zrobieniu wygląda ładnie. Troszeczkę gorzej będzie pewnie za pół roku z tym wszystkim. No ale to jest nieuniknione w warsztacie.